Robimy nowe postacie. Trochę mnie to boli, bo to jest jedna z moich ulubionych postaci. Pa! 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 Dobra, i teraz będziemy robić nowe postacie. Tak sobie teraz świecimy, jak skończę pierwszą. E, słuchajcie, trochę się zapomniałam, że w ogóle nagrałam ten odcinek i zaczęłam sobie oglądać, e, ale tak zrobiłam mamę. To jest tata, ale te oczy. I, i nie, one mi się nie podobają, ale jak ja mu zrobię normalne oczy, to wtedy on wygląda jak dzieciak. I co ja mam zrobić? No dobra, niech tak zostanie tam. I chcę zrobić tak, że jest jedna dziewczyna, która jest starsza i jeden młodszy, może tak, nie wiem. Dobra, więc tak wygląda rodzinka, tu jest starsza siostra i tu jest młodszy brat. Zaraz pójdziemy do reszty, ale kocham wegeżelki. Wegeżelki są mega mięciusie. Najlepsze. Najlepsze są żelki kwaśne gwiazdki. To jest cudo. To nie jest żadna współpraca, to jest po prostu dobre. A teraz sobie, <laughs> widzowie, zobaczymy, y, czy Toca Boca samo sobie dobrze urządzi ten domek. No. Zobaczymy, jak będzie coś nie ten teges, to po prostu go pozmieniamy. Domek, o, tu jest w ogóle. On wygląda, ten domek, jak nie taki typowy, który by istniał w Toca Boca, tylko jak taki domek, który jest jakimś, kurde, fan, fanmade'em. No on nie ma jakichś mega szczegółów, tak jak inne domki. Więc no dla mnie <laughs> wygląda, jakby to był jakiś, jakiś fejkowy. Gramy właśnie w podróbkę Toca Boca. Okej. Okay. Pierwsze piętro wygląda tak. Okej, wygląda pięknie. A tu jest pusto. Co to ma być za jakiś żart? No dobra. No. A ja tego teraz nie zasłonię. O, dobra. Dobra, zasłonione. No dobra, no niech wam będzie. Okej, jest ten pecik. Zobaczmy, co jest na zerowym piętrze. Nigdy nie odbieraj telefonu od Huggy Wuggy o trzeciej zero zero zero. W ogóle. Nigdy nie odbieraj telefonu od Huggy Wuggy. U, tu jest jakiś secret place.
Zażygam się po tych żelkach zaraz. <laughs> Dobra. Ja widzowie. Serio zaraz się zażygam, ale nie, nie, dobra. Zostańcie. Zostawcie łapkę w górę, to tego nie zrobię, okej? Mm. No więc zobaczymy, jak wygląda drugie <laughs> piętro. Okej. Okej, tu jest jakaś taka y, shit sypialnia. A, a, zmienimy to. Tu jest salon taki pusty. Łazienka i co? I tu jest kolejna sypialnia. Tu będzie sypialnia rodziców. Tam będzie bedroom for kidu. A na trzecim piętrze co my mamy? Na trzecim piętrze tu jest takie, takie miejscówka. Tu jest takie miejsce. Okej, i tu jest ten. No i po prostu y, kidoski będą miały wspólny pokój. A teraz idziemy zrobić Sigma, Sigma boy pokój. I w ogóle trzeba wymyślić im, i, imię. Dobra, więc zobaczmy. Tak. Słuchajcie, totalnie nie mam pomysłu na imię, także to niech będzie... Um, kurde, mam takie jedno imię, ale mój kolega ma tak na imię, więc tego nie podam. Mm. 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 Nie wiem, słuchajcie, musicie wymyślić imię. Wydaje mi się, że to może być M I A, czyli Mia. Mm, a to niech będzie... Trzeba pomyśleć. Jak to jest Mia, to nie będzie Lili. Nie, na odwrót, na odwrót. <laughs> Wiecie, ja będę to jeszcze zmieniać, więc może po prostu na razie wam nie podam imion. Wymyślę i zajmijmy się sypialnią dla kidoszka. Więc zaraz się widzimy. Ja muszę jakoś rozmieścić. Yy, muszę jakoś rozmieścić. Co się stało? Aha, zamknęłam. Muszę jakoś rozmieścić i podzielić pokój yy, kidoszka jeden i kidoszka dwa. Więc nie wiem, jak ja to zrobię, ale zaraz się widzimy. Ok, słuchajcie, nagrywałam, <laughs> ale się nie zapisało. Czyli tak wygląda pokój tutaj y, kidoszków. No, stwierdziłam, że sypialnię rodziców nie będę zmieniać. I co? Widzimy się na pierwszym odcinku z tej rodzinki. Bajo jajo!